Flaga na maszt.
Dobrej walki, walki fair play, obyście tutaj dali nam dużo emocji i tak jak co roku jestem przekonany, że widzowie, publika w Gliwicach zawsze jest bardzo obiektywna. Nie tylko dla tych najlepszych, ale dla wszystkich. Dla wszystkich równo fajnie kibicuje. Zresztą potwierdzaliście to zawsze co roku, że ta atmosfera jest fajna, więc staramy się, żeby utrzymywać ten poziom, utrzymywać tą dobrą atmosferę, żebyście się tutaj dobrze czuli i co roku do nas, jeśli oczywiście Polski Związek Tenisowy zaszczyci nas tym, że będziemy mogli organizować kolejne mistrzostwa, żebyście się tu zawsze dobrze czuli i z przyjemnością zawsze do nas wracali. Życzymy Wam dobrej jeszcze raz fajnej walki, no i sukcesów.
Także w imieniu Zarządu Polskiego Związku Tenisowego bardzo serdecznie witam organizatorów tej imprezy. Jednocześnie jak najbardziej chcę wyrazić podziękowania za trud, jaki robią, żeby te mistrzostwa miały właściwą rangę. 89. Mistrzostwa Polski w tenisie kobiet i mężczyzn uważam za otwarte.